Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Tym razem jestem w trasie do Miami, więc zapraszam Was na mój tydzień w Miami. Na pewno będzie Key West, na pewno będą jakieś różne atrakcje, które są tutaj takie trochę basicowe, ale wiadomo, jak się jest pierwszy raz, no to trzeba to wszystko zrobić. Przejeżdżamy główną ulicą Miami, czyli Ocean Drive. Poczuć klimacik. Furki stoją, robią klimat na maksa. Na pierwszy rzut Miami chcieliśmy pojechać na wystawę drogich samochodów. Jest taki problem, że nie ma gdzie zaparkować. Stwierdziłem, że porzucam samochód i idę sobie pozwiedzać, ponieważ są takie korki, że nie ma sensu siedzieć w samochodzie. O matko, ile ludzi. Proszę bardzo, tego jest tak dużo, tutaj tak dużo się dzieje. Ludzie tak przychodzą robić, wiecie, fotki z samochodem. Ja z samochodem, ona z samochodem. Guary jakieś stare, nie no, fajne autka. W ogóle na środku ulicy jest, zobaczcie, rozłożony czerwony dywan. Fajnie, że wysiadłem, to sobie przynajmniej pochodzę. Tego co widzę, to jest taka ulica shoppingowa, więc ja na pewno sobie tutaj wrócę, jak będzie spokojnie, nie będzie jakiegoś wydarzenia. Ale widzę, że nie tylko takie fury, bo tu jakiś stary Mercedes na przykład. Mercedes ile kosztuje? No niedużo raczej. Ten dywan najbardziej na mnie robi wrażenie. O, no i to fajne. Mógłbym mieć, nie wiem, jakbym w parkingu u siebie w bloku otwierał drzwi. No powiem wam, że mała ta wystawa. Myślałem, że będzie więcej jakichś fajnych rzeczy. Takie samochody, no to, które można spotkać normalnie na ulicach, więc... Ale może dla fanów motoryzacji to i fajnie. Jeżeli chodzi o jakieś wydarzenia, takie darmowe, niedarmowe, to szukajcie po prostu sobie przez ChatGPT. ChatGPT tak ułatwia podróżowanie. Jak ja miał tego wszystkiego, czego potrzebuję szukać w internecie, to musiałbym poświęcić pół wyjazdu na to. A tak pytam się i wszystko mam. Na mnie w Stanach i tak robią najbardziej wrażenie Cybertrucki i one mi się podobają. Wiem, że niektórzy mówią, że to jest najbrzydszy samochód świata. Dla mnie to jest tak piękne, a futurystyczne, ale no generalnie tak jak wrzuciłem takiego TikToka, że nie wyobrażam sobie w ogóle, jakby miało się zderzyć z kimś. Po prostu te ostre krawędzie to naprawdę to chyba tylko w Stanach takie rzeczy mogą przejść. Czy w ogóle jakie są kąty tego samochodu. No. Dobra, idę szukać swojego samochodu. Jeżeli chodzi o samochody, to my na wyjazd mamy wypożyczonego Mustanga w Cabrio, bo to jest takie, wiecie, amerykańskie marzenie. Zapłaciliśmy za wynajem samochodów Sixt 2700 na 8 dni. Fajnie się nim jeździ, naprawdę ma moc. No i Cabrio przy takiej pogodzie to po prostu jest idealna sprawa. Jeżeli chcecie płatne trasy, to musicie kupić taki SunPass. Ja to kupiłem w supermarkecie w Publix i to trzeba wtedy się zarejestrować, płacić pieniądze i wtedy możecie sobie jeździć, płacąc mniej. A jeżeli tego nie kupicie, to po prostu wypożyczalnia nalicza za jeden dzień bodajże $15 dziennie plus opłaty drogowe, czyli dużo, dużo drożej. Także taki SunPass zdecydowanie dużo bardziej się opłaca. Nie możemy pobrać aplikacji w związku z tym, że jesteśmy z Polski, a nie stąd. Natomiast można to zrobić przez infolinię i nie ma z tym problemu, także jak coś, to po prostu trzeba zadzwonić. A jeżeli chodzi o parkingi w Stanach, w Miami, no to tutaj mamy przy każdej uliczce, w którym miejscu można zaparkować. Numer po prostu podany miejsca, w którym parkujemy. 3,25 za godzinę parkowania tutaj akurat w tej dzielnicy w Miami. Tutaj macie odliczanie, więc pilnujecie sobie czasu. Jeżeli chcecie parkować w Stanach i jeździć samochodem, no to niestety trzeba liczyć się z kosztami. Natomiast benzyna jest bardzo tania, bo benzyna wychodzi w przeliczeniu na złotówki za litr jakoś 3,60 i idziemy właśnie coś zjeść. Jeżeli chodzi o jedzenie w Stanach, no to wiadomo, że jest mega niezdrowe, ale jest taka sieciówka, mam nadzieję, że jest otwarte. O nie, O kurde, to jest ulubiona sieciówka do jedzenia sałatek. No ale to o tej sałatce w takim razie opowiem wam innym razem. A zobaczcie, na co trafiłem. Oakberry, czyli to coś, co mamy w Arkadii i w Galerii Mokotów. I ja sobie lubię często chodzić na Acai Bowl i właśnie tutaj też jest. Trafiliśmy do Wynwood, czyli takiej dzielnicy artystycznej, hipstersko-hipisowskiej, nie wiem, tak bym to nazwał. Ale klimacik tu jest naprawdę fajny i ludzie są super mili, co chwilę ktoś coś mówi, a my szukamy czegoś do jedzenia. Tak totalnie randomowo, a laska z wężem, a co? Trafiliśmy na restaurację meksykańską. Co prawda nie powinienem jeść meksykańskiego, bo boli mnie brzuch zawsze po tym, ale zamówiliśmy takie jakieś lekkie rzeczy. Tacosy w sałaty z krewetką, sałatka Cezara i tacosy takie zwykłe z kurczakiem. Średnia cena za takie danie to 15 dolarów plus podatek pewnie koło dolara, więc coś w tym stylu. Drineczek, wziąłem sobie drineczka, a stwierdziłem, że co mi tam, znaczy chyba 18 dolarów, więc drinki są dość drogie. Coś to to miejsce fajne, smaczne, można śmiało przychodzić, polecam. Jedziemy właśnie do mojej ulubionej restauracji, czyli do supermarketu Publix, ale pokażę wam jeszcze widok z parkingu, no bo naprawdę zobaczycie, jak jest cudownie, pięknie. No. Ludzie biorą często te wózki, ja nie wiem, czy ja bym mógł na przykład taki wózek wziąć, czy nie. O Jezu. Nie mogą, to ja też. Zobaczcie, jazda z takim widokiem. Jednak zostawiam ten wózek, bo tam są schody. A jeżeli chcecie poznać ceny w supermarketach, no to zapraszam, wrzuciłem Reelsa z takimi podstawowymi produktami w Stanach. Uważam, że jak na Stany naprawdę jest tanio, spodziewałem się, że będzie mega drogo. To trochę drożej niż w Polsce mimo wszystko, niż w Żabce. No i też bardzo lubię, że w supermarketach są toalety. Oczywiście też można się napić wody, jak ktoś chce. Wszystko American Dream. Ale jest taka jedna rzecz, która jest po prostu ohydna w Stanach Zjednoczonych i naprawdę, przysięgam, bo ja już to nagrywałem na innych vlogach, ale stwierdziłem, że wytnę, bo to może być chamskie. Naprawdę oni nie myją rąk. Ze 3 osoby na 10 nie myją rąk. To jest po prostu ohydne. Nie wiem naprawdę, jak to żyje, także jak chodzicie tutaj, to lepiej nie dotykać za bardzo wszystkich rzeczy. Na przykład jak się wychodzi z toalety, to naprawdę przez, wiecie, jakąś kolanem sobie otworzyć czy coś, bo bleh. Kolka musi być oczywiście, czy w Polsce, czy w Stanach, ale zobaczcie, jest dużo różnych. Bez kofeiny takie chyba u nas są. Waniliowa też u nas jest, ale tu jest jakaś taka orange cream, zero sugar. Chciałbym, ale nie chcę brać takiego całego, wiecie, wagonu, więc jak będzie gdzieś w puszkach, to sobie po prostu wezmę jedną. Kocham supermarkety, naprawdę. To jest moje ulubione zwiedzanie, to jest właśnie zwiedzanie supermarketów. Ulubione, co kupuję, to są jogurty proteinowe i powiem wam, że te jogurty, to ja nie wiem, kto je robi. To jest tak, zero cukru, zero tłuszczu, to ma tak mało kalorii, a tak dużo białka. Nie chcę wiedzieć chyba nawet za bardzo, jak to jest wyprodukowane, ale jest bardzo dobry, więc sobie biorę. Warto często patrzeć na promocje, bo są jakieś takie, wiecie, że jedno kupisz, drugie za darmo. Nie wiem, czy się nalicza to zawsze, ale ja mam numer amerykański od swojej obserwatorki. Pozdrawiam Paula, jeżeli to oglądasz, i sobie wpisuję, więc mam nadzieję, że ta promka mi wejdzie. Jeszcze jak się popatrzy dobrze na promocję, to serio taniej niż w Polsce czasami. No pięknie te supermarkety wyglądają naprawdę. Wszystko takie poukładane, ładne. W Polsce też kocham supermarkety ogólnie, ale jest inny vibe, bo wiecie, wszędzie palety w Biedronkach, ale są też koszyki, w których można pogrzebać. No to trochę jak w lumpeksie. A tutaj tak Inaczej luksus, amerykańsko, luksusowo. Także koniecznie dajcie mi znać, czy lubicie takie w ogóle chodzenie po supermarketach. Jak tak, to może to wezmę, zapiszę i zrobię więcej coś w supermarketach. Dzień dobry, dzień dobry, ja się witam z wami w kolejnym dniu. Hotel mamy bardzo fajny, bo mamy bardzo duży pokój. Zobaczcie, wielkie łóżko, naprawdę ze 4 osoby mogłyby tu spać i ogromny po prostu tutaj salon z dużą łazienką. Na zewnątrz, proszę bardzo, musi być basen, więc jest bardzo ładnie i bardzo fajnie. Jest przy samej plaży praktycznie, ponieważ w cenie były też właśnie leżaki na plaży, także bardzo fajnie, bo często w hotelach jest to dodatkowo płatne. Niż na tej plaży nie byliśmy i dzisiaj pewnie nie będziemy, no bo jedziemy na Key West. Musimy wykorzystać na maksa samochód, który musimy oddać, także trzeba to wszystko, co samochodowe, to zrobić teraz. Starbucks drive-thru. Takiego jeszcze nie, w takim jeszcze nie byłem. Ice matcha
Ice matcha.
with extra espresso. Takie Starbucks, Boże. Ceny podobne są jak w Polsce. Zapłaciliśmy za ten zestaw, czyli dwie kanapki, dwie największe kawy. Z dodatkowym espresso jest ta matcha około 120 zł. No to podejrzewam, że w Polsce byśmy zapłacili tyle samo. W związku z tym, że przełączyłem tryb na zdjęcia i nie nagrało mi się połowa materiału, bo robiłem taki test Coca-Coli, który zrobiłem finalnie sobie zdjęcie. To jest Coca-Cola, o Boże, to jest Coca-Cola Orange Cream, której nie ma chyba w Polsce, bynajmniej ja nie widziałem. Udajmy, że ten test jest jeszcze raz, ok? No nie wiem, co o tym myśleć, bo tak mówiłem wtedy. Smakuje taką pomarańczą i wanilią. Generalnie bardzo spoko. Jedyne co, no to polecam, bo jest bardzo słodkie, więc polecam poszukać jak coś wersji zero. A jeździmy sobie tak po Key West i zobaczcie, tak to wygląda, wszystko takie klimatyczne. Idziemy sobie do takiej knajpki nad oceanem. Proszę bardzo, pani prowadzi. Na Key West jest tak, że tutaj są właśnie kury, koguty. Gdzie one pobiegły? Takie normalne, just the basic ptaki, wiecie, co chodzi. Tej knajpy zachęcają pizzą z homarem, że podobno tu jest jakaś taka najlepsza, więc będziemy zaraz ją jeść. No i zobaczcie, z takim widoczkiem. Klasa, uważam. Pizza nie do najtańszych nie należała, bo 32 dolary. Jeszcze wzięliśmy spód bezglutenowy plus 4 dolary, no to tak sporo. Tutaj takie coś z tuńczykiem. Myśleliśmy, że to będzie poke bowl, a jest takie, są przekąski. No ale dobra, wygląda smacznie, jemy. Faktycznie dobra. Dobra? Taka sobie. Dałbyś za nią tyle pieniędzy? 160 zł za pizzę? Bardzo, tak. Tłusta, nie? Ale dobra, mi smakuje. Spróbowane, zaliczone, jest okej. Trzeba przyznać, że klimacik to tutaj jest na maksa. Takie domy, te koguty pieją, <laughs> niesamowite. Chillera, sielanka i palmy, tak bym to opisał. Jeden z najważniejszych punktów takich turystycznych właśnie na Key West, czyli taki punkt, kolejka stoi, żeby sobie zrobić z tym zdjęcie. No ja nie potrzebuję takiego zdjęcia. Jest to taki punkt, który ma 90 mil do Kuby, czyli 145 km do Kuby. I coś, co mi się marzyło już od dłuższego czasu, czyli kokos, bo nigdzie nie było takich kokosów, a tu proszę bardzo, po 6 dolarów, także bierzemy.
O wow. Nie mogę z tych kurek i kogucików, no one chodzą wszędzie, po całym mieście można je spotkać, czy w restauracji, czy właśnie tak na ulicy. I chodzi o to, że ogólnie tutaj kiedyś był bardzo rozpowszechniony handel właśnie drobiem i jajkami, więc ludzie to hodowali, a później jak się to zakończyło, to zostały koguty wypuszczone na wolność jako takie dzikie, a że nie ma tutaj drapieżników takich, które mogłyby tą populację zmniejszać, no to właśnie te koguty tak zostały. No i jeszcze były też walki kogutów kiedyś i większość kogutów właśnie pochodziła z Key West, no ale walki zostały zakazane, więc koguty też zostały i też zostały wypuszczone na wolność i stąd te koguty się tu wzięły. Co to za kogucisko tutaj chodzi? Proszę bardzo. I pamiętajcie, że one są... Oho! Widzieliście, jak poleciał? Hit. To ja, wasz przewodnik po Key West. Teraz idziemy w kierunku domu Ernesta Hemingwaya i jest to, proszę bardzo, ta chałupa. Piękna, bardzo ładna, duża, taki dom, dookoła roślinność egzotyczna. Wejście kosztuje tam 19 dolarów plus podatek, czyli około 20 dolarów. Ja nie jestem jakimś super, nie wiadomo, jakimś fanem literatury, więc nie potrzebuję tam wchodzić. Tam są po prostu zachowane jego pokoje. Powstał tam między innymi Stary Człowiek i Morze, więc jeżeli kogoś interesuje morze lub Stary Człowiek, to może sobie tam wiedzieć. Natomiast mi wystarczy, żeby sobie to zobaczyć z zewnątrz. Mnie i tak najbardziej interesują te kury wszystkie i te ptactwo. Taka ciekawostka o mnie, czego na pewno nie wiecie, mi się marzy, żeby mieć kiedyś kurę. I ja jak będę miał kurę, to nazwę ją Aldona. To jest już w ogóle od lat ustalone, z moją siostrą ustaliliśmy, że kura będzie miała na imię Aldona, no i tak będzie, ale to kiedyś. Na razie w mieszkaniu to się ciężko z kurami, ale jak będę miał dom, to kto wie. Prezentuję ten dom, tu jest wejście, no my nie będziemy wchodzić, bo trzeba kupić bilety, ale ja podejdę nielegalnie, proszę bardzo, możecie zajrzeć. I też tutaj jest dużo kotów, bo Hemingway bardzo lubił koty. Taka historia. Po drugiej stronie ulicy ważny punkt w Key West, czyli latarnia morska. Również w środku w niej jest muzeum, można wejść sobie tam na szczyt. Koszt około 14 dolarów plus podatek. No natomiast są takie atrakcje, co w ogóle mnie nie interesują. Jakby nie mam w ogóle potrzeby płacenia za takie coś, bo ja sobie zobaczę z zewnątrz i ja jestem prawda okej. Natomiast przeprowadzam was, bo to bardzo ważne punkty tej wysepki, takie podstawowe. Także no chcę, żebyście mieli taki przewodnik ode mnie, ale ja sobie zwiedzam po swojemu. Zbliżam wam, tak ona wygląda, bardzo jest ładna. No piejo, kury piejo, nie mają koguta, a tutaj na pewno mają. Zwiedzamy teraz Duval Street, czyli taką najważniejszą ulicę, jeżeli chodzi o sklepy, restauracje. Warto podobno tutaj przyjść na lunch. No takie najwięcej się tutaj dzieje, zresztą jak widać taka shoppingowa troszeczkę ulica. Z atrakcji, które możecie sobie tutaj wykorzystać, jest Glass, jak się to nazywa? Glass Bottom? Glass Bottom Boat i jest to taka łódka, która ma przeszklone dno i można sobie podziwiać różny podwodny świat przez 2 godziny w takim rejsie. Tam jest do tego wejście i ci ludzie, którzy sobie zarezerwowali, to pewnie będą sobie tym płynęli. Natomiast patrzyliśmy to i te łódki no nie są takie super ładne.
Bo to jest takie trochę Instagram kontra rzeczywistość i tego przeszklonego dna, no to tam jest tak troszeczkę, więc średnio. Sprawdzaliśmy około 70 dolarów, czyli nawet całkiem okej, jak za dwugodzinny rejs, to myślę, że w porządku. Ja wiem, że tutaj wam daję znać, a nic praktycznie nie robię, ale ja przyjeżdżam w takie miejsca, żeby poczuć klimat, a że nagrywam vlogi, no to myślę, że to może się wam przydać, bo właśnie tutaj Key West jeździ darmowy autobus, nazywa się Duval Loop. No i to jest właśnie taka darmowa komunikacja miejska, więc można sobie wsiąść i pozwiedzać, wiecie, z autobusu. My tego akurat nie potrzebujemy, no bo mamy swój samochód, więc myślę, że z Cabrio Mustanga jest dużo fajniej niż z autobusu, bo nie jest to jakiś super chyba autobus, tylko taki zwykły miejski, że atrakcje darmowe również tutaj znajdziecie. Jak coś, to chcieliśmy iść do motylarni, ale niestety się okazało, że już jest zamknięta, znaczy w sensie, że już jest jakiś tam dzisiaj event i niestety nie wpuszczają, ale spotkałem dzisiaj po raz drugi Willy Wonka na ulicy, okej? Wiecie, jest taki pomysł, bo ktoś tu obchodzi 50, przed domem stoi taka ekipka i widać, że to są urodziny 50. Jedziemy zrobić niespodziankę.
It's your birthday, and you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X, if you're into taking drugs.
Happy birthday!
I'm in the
A ostatnia rzecz na Key West, czyli Mallory Square i jest to miejsce, gdzie ludzie się zbierają, żeby oglądać zachody słońca i faktycznie się zbierają. Zobaczcie, wszyscy już sobie zajęli miejsca, a do zachodu jeszcze przynajmniej z 40 minut. Podobno tutaj są najlepsze takie zachody. Można sobie tutaj posiedzieć, pochillować. Artyści się wystawiają z jakimiś takimi, wiecie, swoimi jakimiś tam rzemiosłami. Coś tam czym... O, tu jakaś chyba wróżka jest, o wow. No i my sobie wybraliśmy to właśnie na ostatni punkt zwiedzania, czyli na zachód słońca i potem uciekamy do Miami. To takie soczki można sobie zamówić w ananasie od takiej pani. Fajna pani. To takie drinki w ananasie, znaczy nie bez alkoholu, żeby nie było takie po prostu soczki, 10 dolarków. Pani to sprzedawała, mówiła, że jak byłam, że jej mama jest z Polski, że ona jak była mała, to też była w Polsce, ale niestety nie pamięta, bo była mała, więc nie wie z jakiego miasta. Trochę mi się w to nie wierzy, to pensjon, no ale okej. Pewnie jak przychodzą Chińczycy, to też mówi, że jest z Chin. Tak mi się wydaje. To na tyle, jeżeli chodzi o Key West. Wracamy już do Miami, także widzimy się jutro. I chill już bardziej. Oczywiście plan jest też napięty, bo będą dzisiaj atrakcje. Dzisiaj będziemy jechać do Everglades, do farmy aligatorów. To jesteśmy w takiej knajpce, która się nazywa Salt Cafe. Pokazał po prostu jako taką klasyczną śniadaniownię, że boli mnie brzuch, więc chyba już tam nie wrócę, także chyba nie polecam jednak. Po Miami jeżdżą też takie darmowe busiki, więc można sobie sprawdzić, gdzie one tam dokładnie się zatrzymują. MiamiBeachTrolley.com. Sobie sprawdźcie. Specjalnie pojechałem do sklepu Skims tutaj w Miami, bo to jest drugi sklep w ogóle na świecie chyba, bo jest tylko w Los Angeles jeszcze. Natomiast miałem zaplanowane, że kupię sobie piżamki, majteczki, takie, owakie, różne boksereczki, czego ja tam sobie nie nakupuję. Oczywiście też chciałem nagrać i na vloga, i na Reelsa, i na TikTok. No wszystko chciałem ponagrywać, bo wiem, że to jest taki temat, co może interesować różne osoby, bo marka jest bardzo wyhypowana w związku z tym, że Właścicielką jest Kim Kardashian. No i te rzeczy są naprawdę basicowo bardzo fajne. Ta jakość jest całkiem spoko w ręku. Ceny też są bardzo w porządku. Natomiast w środku, słuchajcie, okazało się, że z męskich rzeczy to nie było praktycznie nic. Kilka par majtek na krzyż, nie było w ogóle rozmiarów, nie było kolorów, wszystko można oczywiście zamówić do sklepu online, ale też mogę do domu zamówić online, no bo to bez sensu, żebym woził to ze Stanów. Wrzucę wam to, jak ten sklep wyglądał, bo wiem, że może kilka osób zaciekawić. Chodzimy i zobaczymy, jak to tam wygląda. Jedziemy do Everglades, do krokodylków, do aligatorów. Zobaczymy, czy uda się jakieś zobaczyć. Także widzimy się tam. I pyk, jesteśmy już na farmie aligatorów Sawgrass Recreation Park. I jest to park, w którym właśnie są organizowane takie wycieczki, żeby zobaczyć wolno żyjące aligatory. Jeździ się takimi łódkami w grupie jakichś kilku osób z przewodnikiem, no i on na was oprowadza, bo te aligatory mieszkają właśnie w tych takich szuwarach. O, ktoś właśnie płynie i można sobie wypatrywać. Oczywiście, czy się je zobaczy, czy się nie zobaczy, no to ciężko powiedzieć, bo z naturą bywa różnie, natomiast liczę, że chociaż jednego gdzieś tam może wypatrzę. Oczywiście, jak piszemy się na taką atrakcję, to musimy się zrzec, wiecie, wszystkich praw, że jak coś się nam stanie, no to na własną odpowiedzialność. Także no, ja to nie lubię czegoś takiego nigdy podpisywać, no ale trudno. Jeżeli chodzi o bilety, to można je kupić na miejscu, natomiast polecam jednak kupić je wcześniej gdzieś na stronie farmy albo właśnie na Get Your Guide. Ja, tak jak ja kupiłem, zapłaciłem około 120-130 zł od osoby. Siadamy na łódkę za chwilę. Tutaj jeszcze pan robi zdjęcia. Mam nadzieję, że nie po to, żeby zidentyfikować zwłoki, było łatwiej. Na pewno to zdjęcie nie jest za darmo. Łódka tak wygląda. Bardzo dużo osób mieści. No dobra, kochani, idziemy szukać aligatorów. Aligatory, halo, halo. I sobie tak pływają po tych szuwarach. Szkoda, że lilie nie rosną. A tam nie wiem, czy coś nie leży. A chyba tak. A to nie konar jakiś? Jest, to się nie nadaje do takich. O, jest, faktycznie. Zwiedzając takie rzeczy, to powinienem najpierw pójść do okulisty, zrobić sobie nowe soczewki. Jest jak blisko. Przecież to jakby się rzuciło, to by miało ucztę. All you can eat. Przerwa teraz. Piknik z krokodylem. Dziewczyno, a żeby szaszuka nie miał z ciebie. Jak dla mnie to zobaczone, można wracać, ale ogólnie taka przejażdżka to 40 minut, więc raczej jeszcze sobie pokrążymy. Jest bardzo przyjemnie, myślę. Dopóki się aligator wam nie wywali na tą łódkę, to jest naprawdę mega cool. Chyba lepiej właśnie wziąć taką późniejszą wycieczkę, bo oni jeżdżą na te wycieczki od rana, więc jak wiecie, przewodnik wie, gdzie już ten aligator leży, no to on leży pewnie przez kilka godzin, więc sobie znajduje. Także jeżeli wybieracie się na to, to raczej na późniejszą godzinę.
Wycieczka mi się bardzo podobała. Mieliśmy szczęście, bo chyba widzieliśmy z 6 aligatorów. Zazwyczaj widzi się 2 aligatory albo wcale się nie widzi, także naprawdę wow, chyba że nas oczywiście oszukał, ale to ciężko powiedzieć. Fajny był ten przewodnik, także naprawdę tę wycieczkę mogę śmiało polecić. Trzeba uważać na kapelusze, czapki i rzęsy. Taka laska jechała i trzymała po prostu też cały podróż rzęsy, żeby jej nie odpadły. Także jak macie długie rzęsy, to polecam wziąć duże okulary.
Nagrywasz to do Polek? Myślisz, że one będą miały rzęsy, które będą wystawały poza brwi, tak jak tutaj im?
Tak, bo w Polsce też są takie modne, duże, duże rzęsy.
To myślę, że już takie modnisie to nie oglądają YouTube'a nawet.
A mi się wydaje, że oglądają. Dobra, jak macie duże rzęsy, to <laughs> uważajcie. Tutaj będziemy mieli pokaz aligatorów. To są aligatory, które są uratowane, adaptowane albo jakieś takie niezdatne do życia w naturalnych warunkach. Także to, że one są za kratami, to nie jest nic złego. Widać, że ci ludzie lubią te aligatory, także fajnie. I aligator mały.
Was from a retired police dog named Valgor.
O, ta laska jak coś trzyma rzęsy. Przyjemny w dotyku, muszę przyznać, taki. No nic, teraz idziemy, bo musimy niestety oddać dzisiaj samochód. Ale przy okazji mogę wam powiedzieć, jak się przedostać z lotniska w Miami do miasta bez samochodu. Są autobusy, są pociągi, no i są taksówki. Taksówki oczywiście są najdroższą opcją. Taksówka kosztuje, ile tam była kosztuje? 2,34. Taksówka, czyli jakiś Uber lub Lyft kosztuje 30-40 dolarów, a za 2,22 można pojechać autobusem. Także idziemy na autobus. A tu fajnie wszystko jest oznaczone bardzo łatwo, że tutaj potrzebujemy 150. Widać, że jest na Miami Beach jest napisane. Tam też są napisane, jakie autobusy i dokąd one jadą. Tak, bilet można kupić u kierowcy za 2,25. Natomiast jeżeli chcemy kupić na przykład dniowy, to kosztuje już 5, nie pamiętam, 5,60 chyba. Także bardzo mała różnica, więc jeżeli chcecie jeździć więcej, to warto od razu kupić taki jednodniowy. Taki jednodniowy tutaj na lotnisku można kupić w maszynie. Natomiast jeżeli będziecie w mieście, to możecie szukać, trzeba pytać o Easy Card w Walgreens albo w CVS. Mieszkamy na Miami Beach, więc raczej nie będziemy za dużo jeździć, bo wszystko jest pod ręką, ale pewnie jak gdzieś podjedziemy, to po prostu Uberkiem. Dobry, witam w kolejnym dniu w Miami. Słuchajcie, nie zgadniecie, kto się rozchorował na wyjeździe. Cały czas cabrio, cały czas klimatyzację, mrożone kawki, różne mrożone napoje, no i mam teraz po prostu przeziębienie. Natomiast pójdę dzisiaj kupić amerykańskie leki, które mam nadzieję, że postawią mnie na nogi, bo jak wiemy, amerykańskie leki są dużo mocniejsze niż europejskie. Jesteśmy teraz na śniadanie w Joe and the Juice, to jest taka siecióweczka ładna, różowa. Mają ładne opakowania różowiutkie. Zobaczymy, zaraz sobie przetestuję. Kawka jest ok, ale w Coście na pewno jest lepsza. Dobre, wygląda świeżo, fajnie. Ja jestem na lekach ogólnie w takim supermarkecie w CVS. Witamina C, o tu jest. Tylko taki ibuprofen na cały rok. Jestem w ogóle ostatnią osobą, która lubi brać jakieś leki, także to są takie suplementy, no takie wiecie, witaminki bardziej. Zobaczymy, mam nadzieję, że to pomoże. Szykujemy lekarstwo i zaraz będę zdrowy. Test tabletek oceniam na wow. W tym momencie nie czuję języka i podniebienia. Takie one są mocne. Mam wszystko odrętwiałe, więc na pewno gardło mnie zaraz przestanie boleć. Saszetka z mega dużą dawką witaminy A, smaczne, z witaminą C i cynkiem, więc nażrę się tego, dwie saszetki na ten i zobaczymy. Jakbym sobie zrobił tutaj dolał prosecco.
Trochę jak plusz, ale no trochę jak plusz. Chodzimy sobie oczywiście po Oceans Drive, to jest takie centrum, że tak powiem, Miami, Miami Beach bardziej nawet. Wszędzie palmy, długa ulica, restauracje i właśnie to tutaj się odbywa całe życie. Raczej wieczorne, ale w ciągu dnia też oczywiście. I na pewno tu jeszcze nie jedną rzecz sobie zrobię w trakcie, także też będę wam pokazywał, ale no klimacik jest taki, że nie da się tego podrobić. Weszliśmy tak randomowo do takiego sklepu, ale tak chyba to jest taka moda cygańska, nie to, żebym coś miał do cyganów. Myślę, że Philipp Plein mógłby być zazdrosny o takie tutaj. A tu jakie buciki? To dla Lady Gagi chyba takie. A, ale bucik. Jak coś to Oceans Drive, przychodźcie tutaj kupować te. Jak będziemy szli na lunch do Versace, to tylko w takim czymś. Widocznie może ludzie tutaj takie rzeczy kupują, bo to takie Balmain. Zobaczcie, jak sobie babuszka tańczy tutaj. Nie fajna? Wzięliśmy sobie po takim bowlu, tutaj jest bowl z łososiem, bowl z tuńczykiem. Daję wam tylko znać, że tutaj przy Ocean Drive prawie w co drugim barze jest happy hour. Tu jest akurat po 9 euro, nie wiem, czy ten drink będzie dobry, zaraz. Nie jest zły. Mój jest dobry. Słaby? No nie wiem. No tak czy siak, jak coś to są promocje. Tu akurat jest po 9 dolarów, ale są też 1 plus 1 i takie rzeczy. Ten lokal, no to nie jestem w stanie go polecić, gdyż trafiliśmy na zepsutego łososia, ale powiedziałem, że wymienili i wymienili. Nadal nie było to jakieś super dobre. Na pewno było w miarę, znaczy na pewno było w miarę zdrowe, więc a propos wody, jeżeli pytają was w restauracji o wodę, to zawsze się trzeba pytać o tap water i to jest spoko, bo to jest wtedy woda za darmo, to jest woda z kranu, ale jest dobra, więc dla mnie to jest ok. To jest to miejsce, jak coś, także ostrzegam, żeby tu nie iść, bo było bardzo słabo.
No i idziemy właśnie po śniadaniu już do Rossa, czyli takiego outletu, który na pewno może Was zainteresować, ponieważ to jest taki ala trochę TK Maxx, trochę Half Price bardziej w sumie, czyli różne brandy i podobno można tam upolować fajne rzeczy. Zastanawiam, czy w ogóle kojarzycie tą markę Ross z tych sklepów. Najważniejszą pewnie marką tutaj to będzie Michael Kors i Guess. Oczywiście są też inne marki. Jak to cenowo by wyglądało? Weźmy jakąś randomową, taka torebeczka Calvin Klein. 50 dolarów, no to w sumie spoko. Skarla taka, no ładna całkiem. 70 dolarów, tu proszę bardzo, Calvin Klein, taka kopertóweczka 50 dolarów. To prawie wszystko jest na pół. Ładny kolor ma, no taki Karl. Za 55 dolarów, duża torba. No to dwie stówki wychodzi. I tak to się prezentuje, tutaj jest oczywiście tego mega dużo. Jakieś buty, nie buty, no czego tutaj nie ma. Ciuchy, no to, ale to wygląda właśnie tak, jakbym powiedział, jak w TK Maxie albo w Half Price. Nie wiem w sumie, o. Jakie fajne, koturny z Guessa. Takie by kosztowało.
A 30 dolarów, 120 zł. No to myślę, że dobra cena akurat. O, fajne shorty. Takie bym chciał. O, właśnie szukałem takich shortów. 25 dolarów za stówkę? No to może. Nie znam się na cenach, więc muszę sprawdzić, czy to jest dobra cena, czy nie w internecie, ale proszę bardzo, jakieś o, ręczniczki dla Kosty. Ile takie taki ręcznik dla Kosty, ile by kosztował? Za 10 dolarów, 4 dychy za ręcznik dla Kosty? No to akurat fajnie. Są też tutaj, proszę bardzo, jakieś takie, wiecie, leki, kosmetyki. Tu są wszędzie chyba leki jakieś, ja nie wiem, o co tu chodzi. No, generalnie jak ktoś lubi grzebać i ten, no to to jest raj, bo tutaj jest naprawdę bardzo dużo tego. Juicy Couture 40 dolarów. Za 17 dolarów torba z Tomiego taka, niecałe 80 zł. Taka z Tomiego za 28 dolarów. No nie no, bardzo dobre, bardzo w porządku są te ceny. No ja bym chciał tutaj znaleźć jakieś takie, wiecie, perełki, żeby wam tutaj pokazać bardziej jakieś Gucci, Srucci, bo też takie marki tutaj podobno są. Iga mówiła, że można naprawdę tutaj sobie wyhaczyć, ale no nie wiem. Oczywiście też mnóstwo walizek, jakiś ma Samsonite, nie Samsonite różnych. 85 dolarów. Europa, Stany, to wszystko jest to samo. Wszystko i tak jest z Chin przywiezione. A jeżeli chodzi o damskie, to nie znalazłem za bardzo jakichś takich droższych rzeczy, ale takie, o proszę bardzo, buciki, takie dla eleganckiej pani. Nie no, akurat nawet fajnie można by stylizować takie buty 33 dolary. Jezu, wiecie, boli mnie ta gardło jednak. <clears throat> Muszę te tabletki znieczulające wziąć. Bardzo ładna kurteczka w trendach. O, jest 28 dolarów, ale to jakaś no name, no ale i tak ładna. Fajna. Tu takie dla fanki Biedronki za 9 dolarów. Słodkie. A takie na walentynki fajne kapcie. Kapcie na walentynki, jakby laska została, to pewnie by faceta z domu wyrzuciła, ale tak czy siak, no fajnie. Takie trampeczki Ralpha znalazłem fajne, akurat Ralph dość drogi, a tu 28 dolarów. Zawsze jak znajomi jeździli do Stanów, to też prosiłem, żeby mi przywozić majtki. Zawsze się opłaca przywozić majtki ze Stanów, bo trzy pary bokserek z Ralpha 25 dolarów, czyli stówkę, czyli 33 zł za majtki. Taki można prosić kogoś o majtki, jak ktoś jest w Stanach, no bo to naprawdę spoko. O, ale skarpetusie takie z Calvina za 10 dolarów za 4 sztuki. No to spoko bardzo cena i ładne kolory. Pokazuję wam, co jest tylko u mnie, na pewno tylko u mnie. Trzy koszulki za 18 dolarów. No tanio. Takie to wszystko powiem wam tutaj fajne, fajne, nie za fajne, nie wiem. No wiem, że tutaj jest dużo ładnych rzeczy i dużo brzydkich, ale no ja to nie umiem chyba grzebać po takich sklepach. Pójdę jeszcze na dział home, ale nic nie znalazłem dla siebie ciekawego. W ogóle dźwięk wakacji to jest. Może dywan sobie kupię z Ralpha? Taki. Ile? 100 dolarów? Wow. Wygląda bardzo ładnie ten wzór ogólnie za 400 zł. No to jest bardzo dobra cena. Kupiłbym, ale no dywan nie wezmę i nawet nie wiem, gdzie za bardzo go chyba u siebie zalokować. Może u Gosi w domu, ona ma dużo miejsca. Myślę, że znalazłem coś, co potrzebuję w swoim życiu. Patelnia od Paris Hilton. Takie beże.
No. No, jak coś miałbym to kupić, to chyba bym się zdecydował na jakieś ręczniki. Tutaj jest takie z Karla na przykład ładne, bo z czarną lamówką, białe, duże i po 8 dolarów. To jest dużo fajnych markowych ręczników, jakieś DKNY, tutaj Lacoste od dla fanów jakichś takich fioletowych kolorów z dużym krokodylkiem. Ile takie coś kosztuje? 12 dolarów. 12 dolarów za taki duży ręcznik. Fajnie, spoko. No i widzę, że tu Paris Hilton to rządzi tutaj. To jest trochę taka amerykańska Magda Gessler, mam wrażenie, bo ona po prostu ma wszystkie produkty, proszę bardzo. Noże, nie noże, jakieś takie. Jakby, nie wiem, czy to są poczty, na pewno są, ale myślę, podejrzewam, że jakby pójdę na pocztę w Stanach, to na pewno z Paris Hilton produkty też tam będą.
Pewnie jak już ten odcinek będzie dostępny, no to oczywiście wysłałem pocztówki, bo był konkurs na suby. Natomiast tak czy siak zapraszam do subskrypcji, bo naprawdę no, lubię to, co robię, więc chciałbym, żeby to się jakoś bardziej oglądało. Nie przestanę, bo naprawdę sprawia mi to super frajdę. Natomiast no, będę wdzięczny za subskrypcję. Dajcie subka, dajcie. I lajka też. Dużo jest takich XXL, 4XL, czyli takie ścinki. Mam wrażenie, że tu po prostu takie trafiają właśnie rzeczy, które gdzieś tam zalegały w magazynach i po prostu to wszystko jest tutaj zrzucane. No tutaj warto przyjść, jak ktoś jest fanem Guess, Michael Kors, Calvin Klein, szkoda czasu, lepiej sobie pozwiedzać jak coś, chyba że jesteście długo. Myślałem, że może chociaż sobie jakiś zestaw do kuchni znowu wezmę, bo też lubię takie jakieś, wiecie, markowe ze znaczkiem mieć w kuchni, ale no nie ma nic takiego fajnego, przynajmniej dzisiaj. Może trafiłem na złego Rossa, nie wiem, ciężko powiedzieć. Ja wracam do pokoju troszeczkę się pokurować, no ale to na tyle w dzisiejszym vlogu, także widzimy się w następnym odcinku, też będzie druga część z Miami, ponieważ trochę tutaj siedzę, także do zobaczenia, cześć i zostawcie oczywiście subskrypcję oraz lajka, jeżeli wam się podobało. Pa!